Witam wszystkich bardzo serdecznie. A w tym odcinku pokażę wam, w poradniku tym bardziej, pokażę wam, jak się od, jak wyci, od, jak włączyć głos w C S G O. Ogólnie to wydaje się ciężkie, ale są dwa sposoby na to. Przez konsolę i ten, na tabie. Łatwiejsze jest na taba. Klikacie tab i klikacie prawy przycisk myszy i klikacie to. No i halo, halo. No i już mnie słychać, widzę. A jeszcze, jeszcze jedna. Wchodzicie w konsolę. Czekajcie. No uznajmy, że jesteśmy wyciszeni. No. Dobra, czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, bo to jest gierka. A ja wam to robię poradnik. Czekajcie, widzowie. Okej, widzowie. Drugim sposobem konsoli jest Voice. Najpierw się wyciszmy. Halo. Widzowie, jednak jest jeden chyba sposób, ale mi może ta na konsoli nie zadziałał. Możliwe, że wam zadziała. Link do tego z tego przeglądarki będziecie mieli w opisie. No i po prostu jeszcze przypomnę wam tab, prawy przycisk myszy, no i to klikacie wyłącz wszelką komunikację głosową. No i halo, halo, już powinno nas słychać.
Short много.
No nawet odpowiedział nam ktoś. A więc dobra, to na dziś wszystko. Nero.